KROSS Lea 1.0. Każda z nas chce czasem odpocząć od cywilizacji. Ciągłe dopominanie się o swoje potrafi zmęczyć. Dlatego kiedy tylko będziesz chciała uciec od niej uciec, my służymy Ci pomocną dłonią. KROSS Lea 1.0 to nasza rekreacyjna propozycja przygotowana specjalnie dla Ciebie, z uwzględnieniem wszystkich Twoich potrzeb. Od dzisiaj to Twój najlepszy przyjaciel, kiedy chcesz uwierzyć snom i uciec od cywilizacji. KROSS Lea 1.0 w 2023 roku to kontynuacja myśli przyświecającej nam przy projektowaniu poprzednich generacji tego roweru. To nie tylko nowy lakier położony na ramie, poprawiliśmy wiele drobnych detali, które przekładają się na przyjemność oraz komfort płynące z jazdy. Osprzęt. KROSS Lea 1.0 to sprawdzony osprzęt od uznanych producentów. Za przyjemną oraz szybką zmianę przełożeń odpowiedzialna jest tylna oraz przednia przerzutka Shimano. Dzięki trzyrzędowej korbie oraz siedmiobiegowej kasecie udało nam się wyposażyć rower w 21 przełożeń, które przydadzą się w każdym terenie, w który postanowisz zabrać rower. KROSS Lea 1.0 to także małe, 26-calowe koła zapewniają zwinność oraz zwrotność w każdych warunkach. Wyposażone zostały w opony Wanda o szerokości 2,1. Dzięki amortyzowanemu widelcowi Kross jazda po nierównościach oraz pokonywanie krawężników nie będzie stanowić już żadnych problemów. Hamulce V-Brake, w które został wyposażony rower KROSS Lea 1.0, to sprawdzona i udoskonalona przez lata konstrukcja, która pomoże Ci zatrzymać się w każdych warunkach i w każdej sytuacji. Technologie. Rama KROSS Lea 1.0 została wykonana z aluminium Performance. Ten specjalny stop aluminium Performance 6061 pozwolił nam na stworzenie sztywnego oraz odpornego na uszkodzenia roweru. Jednocześnie jest to stosunkowo lekki materiał, który może zaskoczyć niejedną rowerzystkę swoimi właściwościami. KROSS Lea 1.0 to rower MTB przeznaczony do terenu o średniej skali trudności, więc bez problemu pokonasz leśne, czy nawet górskie szlaki. Została w niej zastosowana dostosowana dla kobiet geometria, która ułatwia wsiadanie oraz zsiadanie z roweru, także i jest przeznaczona dla osób o drobnej budowie ciała. Rama jest malowana proszkowo, co przekłada się na trwałość malowania oraz jego odporność na uszkodzenia mechaniczne. Rower jest wyposażony w damskie siodełko od Selle Royal. Rama i widelec.
Wykończenie lakieru, połysk materiał ramy, aluminium widelec, cross skok widelca, 80 mm tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, Shimano Tourney TZ500 przerzutka tył, Shimano Tourney T300 manetki, Shimano RS36 Revo Shift korba, WHL top koronki, 2.42 T34 T24 T/170 mm kaseta wolnobieg, Shimano MFTZ 500 zakres kasety slash wolnobiegu, 1428 T ilość przełożeń, 21 support, FPB 902 łańcuch, BNS 50 hamulce, hamulec przód, V-brake hamulec tył, V-brake dźwignię hamulca, aluminium tarcze hamulcowe, brak tarcze hamulcowe tyłu, brak komponenty, kierownica, aluminium 640 mm 31.8 wspornik kierownicy, aluminium /31.8/7 DXXS, 60 mm, DXS, 75 mm, DS, 75 mm, DM, 90 mm, siodło, cross wspornik siodła, aluminium 27.2 x 354, FPH 863 O11/8 chwyty, Hermans pedały, FP 804.